Bardzo często prowadząc działania lead generation na pozyskiwanie kontaktów w Google Adsach, chcemy wiedzieć finalnie w mailu, skąd ten lead przyszedł. Czy jest to z kampanii Google Search, jakaś inna, czy na usługi, czy któraś konkretna. I w tym filmie pokażę Ci, jak za pomocą formularza kontaktowego Contact Form 7, który jest najczęściej używanym formularzem na silniku WordPress, wyciągnąć takie dane, żebyś w mailu miał takie informacje. Oprócz oczywiście nadawcy i treści i tematu, będziesz miał od razu informację, skąd ten ruch jest, jakie jest źródło UTM-u, jakie jest medium, jaka jest kampania. Oczywiście to wszystko musi być w linku w parametrze URL, który jest tutaj. W moim przypadku na testowym sklepie wygląda to w ten sposób, że mam źródło Google, medium CPC, kampania testowa. I jeżeli robisz kampanię, to prawdopodobnie będziesz musiał wstrzyknąć tak zwane te UTM-y do Twojej kampanii, czy to w Google, czy to na Mecie, czy jeszcze w innej, na LinkedInie, żeby właśnie link wyglądał w ten sposób, że osoba wchodząc na Twoją stronę ma te UTM-y u siebie zaszyte w parametrze URL. Dzięki temu wtyczka wychwyci te informacje i je pobierze. A jak to jest zrobione? Bardzo prosto. Już pokazuję Ci, jak to wygląda od środka. Kiedy jesteśmy zalogowani, przechodzimy do kontakt, akurat formularze kontaktowe. I w naszym formularzu dodajemy trzy pola. Te pola będziesz miał do skopiowania w opisie tego filmu, więc możesz po prostu sobie tutaj to skopiować. Jeżeli masz jeszcze dodatkowy parametr, nie wiem, typu kreacja reklamowa czy coś innego, możesz coś takiego zrobić. W tym wypadku będzie to wyglądało w ten sposób, że UTM Campaign zmienimy na Content, bo najczęściej do kreacji reklamowej, czy to jest wideo, czy zdjęcie i jakieś konkretne, konkretne kolory, używamy właśnie UTM Content i te same parametry dajemy do adresu e-mail. I w tym momencie będzie to wyglądało analogicznie. Stwórzmy sobie tego jeszcze contenta. Kreacja UTM Campaign i tutaj zmienimy na UTM Content. Tak to wygląda. Wszystko gotowe będziesz miał w opisie tego filmu. Zapiszę i przetestujemy to raz jeszcze z dodatkowym polem, jakim jest content. Czyli jak to wygląda? Jestem na sklepie swoim, czy na stronie, mam formularz kontaktowy i w moim parametrze URL dodaję sobie te parametry UTM i dodaję jeszcze UTM content równa się zima 2026. Daję Enter, wypełniam formularz testowo i sprawdźmy, co przyszło. No i mamy to zrobione. Bardzo prosty case, jak śledzić parametry UTM, żebyś dokładnie, szybko wiedział, skąd te leady przychodzą, które kampanie są najlepsze, żeby nie weryfikować tego w HubSpotach, w CRM-ach, w Google Analytics, ponieważ często musimy czekać na te dane, musimy poczekać, sprawdzić je, a tutaj masz czarno na białym, Nie zawsze są automatyzacje, które od razu z CRM-em się łączą. Czasami osoby wprowadzają ręcznie te leady do systemu i to będzie bardzo przydatne przy analizie Twojego pipeline'a. Zostaw subskrypcję, jeżeli chcesz wiedzieć więcej o reklamach w internecie. Do usłyszenia. Bożek Reklamy.